Cześć, dzisiaj witam Was za kółka pięknego pick-upa, ponieważ przeskoczyłam sobie jeden dzionek, porobiłam, co tam trzeba było porobić, niewiele. I dzisiaj sobie pojedziemy do kościoła, bo jest niedziela i trzeba jednak do tego kościoła zajechać. Nie wiem, którą stroną mi najlepiej będzie jechać, ale może po prostu pojadę ulicą, żeby nie było, bo tam mam jechać, okej. Mam nadzieję, że ja będę tutaj mogła gdzieś zakręcić zaraz, ale chyba będę mogła. Możemy przy okazji sobie pozwiedzać okolice, zobaczyć, jak piękna ona jest. No, ja nie wiem, gdzie mam jechać, więc <laughs> zobaczymy, dokąd nasz pick-up nas dowiezie. Może mogłam jechać w drugą stronę. Ale w końcu dojedziemy. Możemy popatrzeć sobie na boćka, posłuchać, jak mój sąsiad wierci mi nad głową, ale mam nadzieję, że nie będziecie tego słyszeć. Okej. Może się uda. Może dotrzemy. I tak w ogóle planuję sobie jeszcze po tym kościele może skoczyć na rynek, bo wypatrzyłam, że tutaj mają jakiś ryneczek. I fajnie by było jednak zapoznać się z okolicami, z całym miasteczkiem. Na rynku zapewne też kogoś sobie poznamy. Okej, Mary Waters, dobrze. Ups. No, kierowcą jestem pierwszej klasy, widzę. <laughs> Ale liczę na to. Ło! To się przeliczyłam. Okej, jedziemy w dobrym kierunku. Wspaniale. Dobrze, że nie traktorem, bo pewnie byśmy tam dojechali na wieczór. Ale ładnie, powiem wam, że może grafika nie powala na kolana, ale podoba mi się, jak bardzo tutaj jest zielono i w sumie tak dosyć słonecznie, bo dużo żółtego. Także spoko. Tutaj jest jakaś szklarnia, którą chyba można kupić, z tego co widziałam na mapie. Dobra, tędy sobie pojedziemy. No, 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 pięknie. To się wszyscy będą śmiać ze mnie. <laughs> Okej, prawie jesteśmy na miejscu. Lakeside, ale coś mi tutaj zamula srogo. Nieładnie, gro.
A tutaj całkiem ładna jest jakaś stodoła. Też chcę taką. No a ty jedziesz, chłopie? Co wy robicie? Ludzie. A, znowu tracę zapasy. Ładnie. Za niedługo to ja całkiem zostanę goła i wesoła bez zapasów. Ale uwaga! Jesteśmy. Odwiedzenie kościoła to nie jest wcale zły pomysł. Przełoży się to na wyższy wskaźnik relacji społecznych. Dobra, wysiadka. No jakoś pusto. No nie wierzę, że to się tak zacina tutaj. No dobra, jakoś to przetrwamy, prawda? Powiedzcie mi, że przetrwacie. Ej, serio to było całe zadanie? Naprawdę? Ja myślałam, że tu ludzi spotkam. Halo? No nie wierzę, ale mnie rozczarowało teraz. Ale okej, zobaczmy. No powiem wam, że myślałam, że to będzie wydarzenie dnia. A tymczasem gra mnie zrobiła w bambuko. Przykro mi, bardzo mi przykro. Dobra, zobaczmy na mapę. To możemy skasować. Tu jest kawiarnia. Ale tutaj nie ma żadnego zadania. Dobra, zobaczmy. Tutaj w ogóle muszę odnowić całkowicie swoje gospodarstwo, ale nie wiem, jak mam to zrobić. Okej. To kogo my tu mamy? Tu jest zaoraj pole, tu jest też zaoraj pole. Dostarcz pomidor, zaoraj pole. Aha, tu też jest kościół, okej. Tu jest jakaś Becky. I gdzie mamy jeszcze tutaj jakiegoś człowieka? Steve'a. No dobra, to jedźmy może sobie najpierw na ten rynek. Co by tutaj fajnego wybrać? Mamy w sumie pomidora chyba. Aha, tutaj trzeba 20 pomidorów dostarczyć. To aż tyle to raczej nie mam. Stacja benzynowa, kawiarnia.
Miejsce relaksu. Miejsce, w którym możesz spotkać ludzi, handlować, poszukać pracy albo zrelaksować się. Dobra, to jedziemy tutaj w takim razie. No przykro mi. Naprawdę sądziłam, że tu będą jacyś ludzie. Że będzie jakaś żona. <laughs> A tymczasem guzik. Guzik z pętelką. Ale okej. Gdzie my mamy jechać? Tam mamy jechać. Ulala, kawał drogi. Jak te auto dziko jeździ, wam powiem. A tu są jacyś ludzie, ale dobre. Kij z nimi. Dobra, trzeba jechać w stronę gospodarstwa, żeby tam potem ruszyć dalej. Widzę, że zbiory niektórzy już mają gotowe chyba. Chyba. <laughs> Bo nie wiem. Nie ogarniam, czy już gotowe, czy nie. Wyglądają jak gotowe, ale mogę się mylić. Okej, dotarłam do Town of Redberry. Widzę, że to jakieś centrum najwyraźniej, bo takie dosyć odnowione, ale pytanie, czy ja tędy mam jechać? Chyba nie. Uwaga, będzie stłuczka, będzie stłuczka. <laughs> Dobra. To pojedziemy sobie tędy w takim razie. Tak, tutaj mamy kolejny kościół. Uuu, sporo ludzi, ale my mamy jechać tam. Najwyraźniej to jest centrum. Stacja benzynowa, jakiś bar chyba. Ja chcę jechać tam. Czy ja mam wysiąść z tego pick-upa? To może tutaj zaparkuję. Coffee shop. Nie wiem, czy tu jest parking, ale powiedzmy, że jedziemy zatankować. O! Trzeba, nie? Czasem właśnie. Aż sprawdzę, czy rzeczywiście można tu zatankować. Enter. Stacja benzynowa. O! Można. 48 litrów paliwa, okej. No dobra, niewiele mamy do tankowania, ale zawsze coś. Kup 1000 litrów do głównego zbiornika. Dobra, wyjdziemy sobie stąd na razie, bo nie wiem, gdzie mam zaparkować. I ja chciałam iść tam. Ale może zobaczymy sobie te coffee shop? Może jakaś żonka się znajdzie. Chociaż nie, chyba tylko z tych zaznaczonych można wybierać.
Dzień dobry. O, Jessica.
Care to talk?
Good morning.
Tak, to naprawdę miłe miejsce do życia.
This is a really nice place to live.
Yes, it is nice, and all good folk living here.
A co ci, moja droga?
You don't look so well. Are you all right?
I am perfectly fine, thank you.
Okej. Nie jesteśmy zbytnio spostrzegawczy.
Care to trade?
Absolutely.
O, bomboniera. I kawka. Dobra, weźmiemy sobie. Okej, kawusia jest na wynos. To można ją od razu wypić. Super. Dzięki, Jessica. A tu kto? Możemy pogadać? Nie. Pan nie chce z nami gadać. Okej, no to idziemy tam, gdzie chciałam iść. Nic mnie nie przyjedzie? Chyba nie. To może tędy skoczymy. Tutaj jakieś stragany. Może tu będę mogła coś sprzedawać też. To jest w ogóle jakiś taki park jakby. No ładnie, podoba mi się, powiem wam. Okej, my mamy iść tutaj. Czy tu ktoś będzie? Czy tylko pustka? No nie, no smutno. Gdzie ci ludzie? Nie wyszli jeszcze z kościoła? No taki fajny skwerek. Podoba mi się ten skwerek. Tutaj jest w ogóle ognisko. O, w centrum miasteczka, raczej wsi. Ciekawe. Ale dobrze, moi drodzy, no troszkę mało ludzi, mało osób do gadania. Ale to w takim razie, żeby nie było, że nic nie zrobiliśmy, to pojedziemy sobie do Becky jeszcze. Aż sobie ją zaznaczę może. Może nie wykonamy dzisiaj zadania dla niej, ale przynajmniej sobie ją poznamy. Te auta to zachowują taką odległość od siebie bezpieczną, że jestem pod wrażeniem. Szaleni, naprawdę szaleni. A właśnie, a jeszcze zobaczę, czy na stacji mogę kogoś poznać. Na przykład mogę wejść do środka? Chyba nie. Może dlatego, że niedziela jest zamknięte? O, otwarte. Ale tu nikogo nie ma. Dobra. <laughs> Idziemy stąd. Idziemy odwiedzić Becky. Zobaczymy, czy ona by się nie nadała czasem na naszą panią serca.
Tam mamy jechać. Okej. Tam ktoś sobie biega. Docierasz do New Fields. Okej. Znaczy ta droga jakoś tam dziwnie zakręca. Znaczy ja mogę pojechać między polem? Chyba mogę. Co mi szkodzi? Byle tylko nie najechać na uprawy, bo mnie zbesztają zapewne. Tutaj jest niebezpiecznie wąsko, ale może mi się uda. Okej, daliśmy radę. Tu jest droga, akurat potrzebna. O nie! Byle się tutaj nie zablokować nigdzie. Obok jednej ze stodół zauważysz starą przyczepę na siano, tak jest. Poznaj Becky. Czyli tu musimy sobie zjechać. No też ładnie tutaj jest, ale to mi się chyba wszędzie podoba wszystko. <laughs> Okej, Becky, dlaczego nie było cię w kościele? Co to ma znaczyć?
Hello, do you need anything?
Hello.
Don't mean to be rude, but I have my hands busy.
Ojejku, kobito.
The worker's no good at all, and there's so many things to be done.
Well, perhaps I can help. I'm looking for work.
And you don't work for nothing, do you? Sorry, can't afford new workers.
So what about this old hay trailer? I could use it as a payment.
Huh, if you say so, but it don't come too cheap. I need this barn and greenhouses fixed.
O, masakra.
What do you say?
Szalona babo. <laughs> Okej, no dobra. No co innego mamy do wyboru? No nic nie mamy do wyboru. Albo kupić po prostu, albo jej naprawić.
That's quite a lot of work, but I'll do it.
Co tam nasza farma? Poczeka, naprawmy tutaj stodołę. Praca dla Becky. No musimy naprawić tu jej i szklarnię, tak? <laughs> Oj, Becky. Ty to nasz wykorzystasz chyba, co?
Have you finished your task?
No dobra, niedziela czy niedziela, weźmy się do roboty, bo innej rady nie ma. Trzeba coś zrobić w tym odcinku. <laughs> Także ja szybciutko naprawię ten budynek i wam pokażę, co i jak się tutaj zmieniło.
Okej, mamy to gotowe. Powiem wam, że ta szklarnia Becky była w jeszcze gorszym stanie niż nasza. Ja nie wiem, co oni tutaj tworzą. Czy ta wieś dopiero się wybudowuje, czy co? Bo wszelkie te gospodarstwa są tak zrujnowane, że chyba potrzebowali bohatera, żeby im wszystko zrobił. <laughs> Ale dobrze, wróćmy sobie do Becky.
It was a lot of work, but I just finished. All done.
Great, thank you. You may take the trailer, and here's something extra for me.
Thanks. I'll see you around.
Becky chyba naprawdę bardzo cię lubi. Becky, jesteś całkiem fajna. Muszę to przyznać. <laughs> Tak, ale jak ja mam wziąć tą przyczepę? Czy ja pick-upem ją zgarnę? No na pewno jej nie zgarnę pick-upem. Dobra, będziemy musieli sobie wrócić po tą przyczepę w takim razie. Jeszcze zerknę, czy mamy tutaj jakieś ciekawe zadanie przy okazji do zrobienia. Ale wydaje mi się, że nie. Tutaj stoi stara prasa kostkująca. Okej. A tutaj też była przyczepa na zboże. No ciekawe, czy zadanie było łatwiejsze. I tu mamy stary siewnik. Okej, czyli mamy jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Tutaj właśnie na dole mapki, ale to już sobie zrobimy w następnym odcinku. Także moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym niebawem. Do zobaczenia i pa pa!